Nazywam się Daria Pacańska i zapraszam na kolejny odcinek programu Ślub od podszewki. Tym razem spotkałam się z Aleksandrą Woźniak, wedding planerką, która opowiedziała o kulisach swojego zawodu i o współpracy z parami młodymi. Zapraszam. Myślę, że powinniśmy zacząć ten wywiad od tego, czym jest zawód wedding planera i bardzo mi się spodobało to, co powiedziałaś przed naszą rozmową, czyli że to nie jest garsonka i siedzenie przy biurku właśnie.
Dokładnie tak. Wedding planner to jest troszeczkę taki multi-instrumentalista, który gra na wielu naprawdę polach. To trochę psycholog, trochę project manager, który musi też wiedzieć, jak ten projekt, czyli ślub i wesele spiąć. To też logistyk, to też czasami najlepsza przyjaciółka panny młodej bądź pana młodego, więc tych ról jest naprawdę wiele. W sieci jest dosyć sporo pięknych właśnie takich zdjęć, gdzie moje koleżanki z branży, rzadziej koledzy, siedzą w pięknych garsonkach, wszystko wygląda tak błogo.
Mhm.
Tutaj też rozmawiamy.
A później się na weselu bawią.
<laughs> Bawią się, tak, to akurat jest prawda, bawimy się na weselu, bardzo często przez relacje, jakie nawiązujemy z państwem młodym, to później to się przelewa na to, że zostajemy na tych weselach i troszeczkę nóżka nam gdzieś tam chodzi, ale głównie to jest praca bardzo projektowa, bardzo dynamiczna na wielu polach.
Mhm.
Ta typowa różowa garsonka, o której tak gdzieś tam wspominałam, jest ładnym obrazkiem, ale w większości wyłącznie obrazkiem marketingowym.
Mhm. Myślę, że dużo osób oglądało ten film z Jennifer Lopez, gdzie ona właśnie podbija świat, będąc wedding planerką. Mm, rozumiem, że to tak nie wygląda.
To może tak wyglądać, jeżeli masz odpowiednich klientów.
Mhm.
Co mam na myśli mówiąc odpowiednich? To znaczy naprawdę wysokie budżety, budżety powyżej pół miliona. Tak, są takie śluby, na spokojnie można zorganizować wesela na dwieście trzysta osób z takim rozmachem, gdzie te budżety sięgają takich kwot. Jednak szara rzeczywistość, albo mogę powiedzieć może nie szara, a ta normalna rzeczywistość, mhm. większa rzeczywistość, to śluby niżej budżetowe, to zupełnie inna specyfika klienta i ta praca nie wygląda tak jak w, właśnie we wspomnianym filmie. Z Jennifer Lopez, z dziewczynami możemy mieć co niektóre biodra albo poczucie humoru, I to, że też marzymy o miłości, ale sama wersja jakby tego, jak ten wedding planner pracuje, nie do końca.
Mhm. I muszę też oczywiście zapytać o to, jak zmieniła się branża w tych czasach covidowych, w czasach pandemii. Mm, Czy to w jakimś stopniu już wraca do normy? Czy są jakieś prognozy, że to wróci do normy, czy jest tylko gorzej po prostu?
<clears throat> Wiesz co, no powiem, teraz panuje ogromny chaos i tej branży to nie pomaga, ponieważ my jako wedding planerzy jesteśmy zatrudniani przez pary, żeby tego chaosu nie było, żeby dać poczucie bezpieczeństwa, ogarnięcia. Jak my, również śmiertelnicy, możemy dać poczucie bezpieczeństwa, kiedy sami nie wiemy, na czym stoimy, kiedy nie mamy ani pomocy ze strony e, władz, kiedy nie mamy ani rozporządzeń żadnych jasnych, z wyprzedzeniem, kiedy wiemy, jak to wszystko planować i co mówić naszym e, podopiecznym. Więc e, w tym momencie panuje chaos. E, ja staram się osobiście zapewniać, że wiem, co robię.
Mhm.
W większości jest to prawda. Czasami jednak muszę troszeczkę mieć taką pokerową twarz, żeby sama też ogarnąć pewne rzeczy. Dzielę się oczywiście wiadomościami ze, ze swoimi koleżankami z branży. One również to robią, tak żeby razem wspólnymi siłami móc dać pewną informację dla naszych par. W tym momencie nie możemy organizować wesel, więc co się wydarzy w tym sezonie najwyższym, tu, który tak naprawdę zaczyna się za chwilkę, bo w maju,
Mhm. Nie wiadomo.
nie wiem, może możemy zapisać, za, zapytać Jennifer Lopez, ona na pewno zna, zna odpowiedź.
Dobrze, no to teraz przejdźmy do konkretów. Kiedy panna młoda, kiedy państwo młodzi powinni się do siebie zgłosić, żeby to wszystko w miarę na spokojnie przygotować?
Zazwyczaj panna młoda się odzywa, więc tutaj jak najbardziej trafiłaś.
Mhm.
Chociaż panowie coraz częściej również. Moja nazwa agencji to Ślubu nie będzie, więc może czasami śmieję się, że panowie myślą, że to jest ostatni ratunek. <laughs> Oczywiście uśmiecham się z drobną ironią, ale z sympatią wielką. I jednocześnie panie zazwyczaj od, odzywają się do mnie ten czternaście miesięcy przed, dwanaście miesięcy przed, żeby mieć ten zapas miesiąca, dwóch na wybór właśnie tego pomocnika, czyli wedding planera, i żeby móc przez ten cały rok spokojnie sobie zaplanować takie przyjęcie. To jest wystarczający czas. Czasami miałam takie doświadczenie, że dziewczyny odzywały się do mnie trzy cztery miesiące przed i spokojnie też ten ślub, ślub był.
Udało się.
<laughs> Ślub był.
<laughs>
E, Tylko to zależy wszystko, znowu widzisz, to, to zależy e, od oczekiwań.
Mhm.
Jeżeli chcemy mieć wesele na sto osób w bardzo obleganym miejscu, z bardzo obleganym cateringiem, z naprawdę zajętym fotografem, może być ciężko, jeżeli zgłosicie się do mnie czy do koleżanek moich, kolegów rok przed.
Mhm.
Może się okazać, że półtora roku to jest ten graniczny moment, kiedy na przykład wymarzona sala będzie miała jeszcze wymarzoną sobotę czy piątek dla Was. Więc e, No, moja rada, jeżeli już faktycznie myślicie o takim dużym weselu, o takim naprawdę, że są jakieś graniczne warunki, to półtora roku, żeby w ogóle się zorientować. Ewentualnie jakby zabukować pierwszą rozmowę, chwilkę, chwilkę porozmawiać o tych najważniejszych rzeczach, czyli właśnie lokalizacja, fotograf wymarzony bardzo często, czy zespół muzyczny, a później pomalutku wszystko można dograć.
Mhm. I przychodząc do ciebie, co trzeba wiedzieć? Co panna młoda musi wiedzieć, jak, wiesz, macie pierwsze spotkanie?
Jaki mają budżet i jakie mają oczekiwania.
Mhm.
I wtedy ja łączę te dwie rzeczy. Czasami, dosyć często, te dwie rzeczy się nie łączą.
Mhm.
Oczekiwania są na pół miliona, budżet jest pięćdziesiąt tysięcy.
Mhm.
Brakuje nam zer.
Różnica taka, powiedziałabym, znaczna.
Brakuje nam zer. <laughs> Brakuje nam zer. E, więc ja jestem od tego, żeby to troszeczkę spiąć, wysłuchać e, i to, co ja właśnie robię na pierwszych spotkaniach, bardzo dużo słucham oczekiwań, e, marzeń.
Mhm.
E, bardzo często proszę też o jakieś inspiracje, co Ci się podoba, u której koleżanki, a czego nienawidzisz, czego nie chcesz.
Jak wygląda ten rok waszej współpracy? To jest tak, że wy naprawdę non-stop ze sobą rozmawiacie, ustalacie, organizujecie? Czy jak to w ogóle wygląda? Bo ja się zastanawiam, jak, jak, jak ta współpraca idzie.
Po powiedzeniu sobie tak, czyli podpisaniu umowy, e, przygotowuję wstępny zarys e, takiego harmonogramu, który e, no teraz w kowidzie totalnie się rozjeżdża, e, ale powiedzmy, że w takim idealnym środowisku jest taki harmonogram z kluczowymi elementami, e, to znaczy, że najpierw właśnie zajmujemy się lokalizacją, później e, muzyką, fotografem i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
W odpowiednim momencie szukamy sukni, tutaj jest zdjęcie miary i tak dalej, i tak dalej. E, I te punkty, tak naprawdę mamy takie sloty, widujemy się co jakiś czas, żeby ustalić pewne rzeczy, jak na przykład catering dosyć ważny jest, jakie są wymagania, jak sam scenariusz, czyli przebieg tego dnia, to znaczy na czym najbardziej zależy Państwu młodym, żeby ten dzień przeszedł tak, jak oni sobie wyobrażają, na czym im najbardziej zależy.
Mhm. Mhm.
Ja z wieloma dziewczynami trzymam kontakt messengerowy. Jest, słuchaj, zobaczyłam takie kolczyki, czy, czy te kolczyki będą super?
A ile w sezonie masz klientek, klientów, żeby to, wiesz, wszystko pamiętać, która jakie buciki chciała, a która jaką sukienkę?
I wiesz co, między pięć a osiem.
Mhm.
Między pięć a osiem to, to jest do zapamiętania, jeżeli jesteś w tym autentyczny. To, to znaczy po prostu w to wchodzisz. Jak cię to interesuje, jak dbasz. I dlatego to jest taki dosyć sezonowy biznes, że no, no nie możesz mieć tak zwanego przemiału dwudziestu czy czterdziestu par. To nie jest to, to jakby nie jest ta specyfika. Więc ja z tymi dziewczynami utrzymuję kontakty nawet po ślubie.
Mhm.
Jestem zapraszana na urodziny, jestem czasami gdzieś spotykamy się na drink, przed pandemią, na drinki, na kolacje, na rozmowy o moich na przykład rozterkach miłosnych.
Czy pamiętasz jakieś takie naprawdę odjechane wesela, śluby, które organizowałaś? Coś takiego bardzo niestandardowego, co, co zrobiłaś właśnie z parą młodą?
Hmm, niestandardowego. Ja zazwyczaj y, cieszę się, że w tak niskich budżetach potrafię zrobić naprawdę piękne śluby.
Mhm.
E, to jest dla mnie jakieś takie odjechanie, że za czterdzieści tysięcy złotych e, łącznie na sto dwadzieścia osób e, można wykarmić całkiem smacznie i, i, i dobrze.
Mhm.
Można napoić, można wytańczyć e, ludzi i przy pięknej dekoracji też e, sezon, sezonowymi kwiatami e, upiększyć całą, e, cały ogród, całą przestrzeń. Więc ja się bardziej szczycę tym, że jestem bardzo racjonalną wedding planerką.
Mhm, mhm.
Myślę, że to jest moja mocna strona. Zdecydowanie tak.
Wspomniałaś też przed naszą rozmową o zagranicznych ślubach. Zastanawiam się, czy to jest rozwiązanie w tych czasach, y, dla, dla tych wydarzeń, żeby na przykład robić je we Włoszech.
To jest alternatywa coraz częstsza e, dla par, które w tym momencie zaczynają się w ogóle e, zaręczać i decydować na taki krok. Małe przyjęcia, przyjęcia e, zagraniczne właśnie e, z przemyślaną listą gości. E, COVID nam trochę zweryfikował, z kim trzymamy sztamę, a z kim nie. Przestało być wymagane, że musimy zaprosić ciocię, bo ona wy-, bo wypada, i kuzynkę, z którą dziesięć lat temu się widziałyśmy i tak dalej, i tak dalej.
Można wszystko usprawiedliwić teraz kowidem.
E, trochę tak, ale tak naprawdę pary zaczynają myśleć, halo, to jest najważniejszy mój dzień w życiu, e, mam jakieś obostrzenia, legislacje, które nie pozwalają mi z tym, z tym wszystkim, z tymi wszystkimi gdzieś się spotkać, a jednocześnie przecież ja nigdy nie chciałem, więc e, halo, to weźmy mamę, tatę, tę akurat koleżankę, tego kolegę i robi nam się trzydzieści pięć pięćdziesiąt osób i spokojnie mieścimy się w tych najbardziej restrykcyjnych e, wymaganiach. Włochy, tak, e, Dominikana, Zanzibar, takie bardzo, bardzo egzotyczne.
A czy to się opłaca, y, tak finansowo po prostu?
Em, finansowo wychodzi na to samo, bądź jest trochę droższe.
Mhm.
Na to samo przy założeniu, że bierzemy trzydzieści czterdzieści osób, a nie sto pięćdziesiąt w Polsce.
Mhm.
To o tym mówię. E, ale emocjonalnie, przeżyciowo zdecydowanie się opłaca, bo to są zupełnie inne wyjazdy.
Mhm.
Ja teraz sama też jestem w trakcie organizacji takiego ślubu za granicą w Toskanii. Polska para w stu procentach. Po prostu biorą swoich najbliższych i rodzinę, i przyjaciół i mówią, chodźmy, przez cztery dni będziemy celebrować naszą miłość. Po prostu, bądźmy razem. I to jest wspaniałe. To jest zdecydowanie, gdybym miała swojego księcia, to również też wzięłabym go za mankiet i powiedziała, lecimy. Czy Włochy, czy, czy Grecja, zdecydowanie tak. To jest piękny, piękny czas.
Mhm. Zupełnie na koniec muszę zapytać o to, ile to wszystko kosztuje, e, czyli ile para młoda musi mieć pieniędzy, żeby skorzystać z usług wedding planera.
Mhm.
Wiadomo, że to jest taki zarys kosztów, no bo ktoś może cztery miesiące wcześniej przyjść, ktoś może półtora roku wcześniej przyjść.
Mhm.
Jak to wygląda kosztowo?
Ja stosuję rozliczenie w stu procentach jakby za wykonaną pracę per godzinę. Różne godziny to, każda godzina kosztuje inaczej, to znaczy koordynacja dnia to jest zupełnie inna odpowiedzialność i ta godzinówka tak zwana jest troszeczkę inaczej wyceniona. Zwykły research czy, czy taka praca biurowa to jest zupełnie też coś innego i ja już wiem po swoim doświadczeniu, ile czasu muszę nałożyć na, na taką organizację, a sama kreacja na przykład to też są inne trochę godziny, bo to też jest inne know-how. Więc nie ma jednej kwoty, ale nie są to kwoty rzędu dwóch, trzech tysięcy za cały ślub.
Mhm.
E, oczywiście na początku zaczynałam od takich kwot, e, więc to jakby ch- chyba większość, e, żeby zdobyć też doświadczenie, e, ale mm, to są kwoty zdecydowanie powyżej pięciu tysięcy.
Mhm.
E, jeżeli mówimy o ślubach e, takich nawet małych, gdzie tego zorganizowania może nie wydaje się aż tak dużo, a szczegóły później e, jednak definiują, że każde wysłanie, e, jak na przykład e, prośby o wjechania na starówkę, to jest fatyga osobiście do urzędu, to są godziny gdzieś w kolejkach i tak dalej, i tak dalej, odbiór zaproszeń i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
To naprawdę w granicach osiemdziesięciu do stu godzin takich to jest, to jest ślub mniej więcej właśnie stuosobowy.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.